Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.
Czas w Radiu Jard na rozmowę z cyklu Czym żyje województwo podlaskie? Dziś gościem jest Jarosław Antychowicz, prezes Izby Przemysłowo-Handlowej w Białymstoku. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, prezes Izby Przemysłowo-Handlowej w Białymstoku, ale przede wszystkim prezes Infinity Group, to jest spółka technologiczna.
Tak jest. Przed nami Forum Spójności i Rozwoju Granicznego Unii Europejskiej w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Zaproszeni goście będą dyskutować o szansach i o wyzwaniach, przed jakimi stoi nasz region, więc zapytam pana, no właśnie, jakie to są szanse, a jakie wyzwania?
No cóż, jesteśmy w bardzo interesującej, powiedziałbym, sytuacji i bardzo chciałem pogratulować organizatorom tego Forum Spójności, bo uważam, że to jest świetny pomysł, żebyśmy zaczęli rozmawiać o przyszłości Podlaskiego. Natomiast, co ciekawe, tytuł konferencji to Strategie i wyzwanie szansy rozwoju Europy Wschodniej. I tutaj postawiliśmy jednak, organizatorzy postawili akcent bardzo mocno, że jesteśmy częścią dużego konglomeratu zrzeszającego wiele krajów, a my jesteśmy tym obszarem przygranicznym, nie obszarem przygranicznym polskim, ale całej Europy. I w związku z tym też w interesie całej Europy powinno leżeć to, żeby ten region rozwijał się sprawnie i dobrze.
Jak to zrobić?
To jest też tak, że to jest kwestia czasu, w jakich rozpatrujemy, bo możemy rozpatrywać nasz region w kategoriach takich, jak on się do tej pory rozwijał. Rozwijał się niewątpliwie przemysłem rolniczym, okołorolniczym, przemysłem mleczarskim i to były takie podstawowe motory ruszające nasz rynek pracy, naszą gospodarkę. Natomiast znaczącym elementem był też sąsiedztwo z Białorusią i ten rozwój naszego biznesu w oparciu o bliskie kontakty i relacje biznesowe z Białorusinami. Niestety wojna pokrzyżowała plany, na początku pandemia, potem wojna i okazało się, że bardzo wiele małych i średnich przedsiębiorstw musiało zmienić strategię myślenia o swojej przyszłości. I kolejnym elementem, nad którym warto się zastanowić, to dobrze, to jak będzie wyglądała przyszłość. I myślę, że mamy ogromną możliwość w chwili obecnej właśnie na tym forum pomyśleć o przyszłości, porozmawiać o tym i rzeczywiście ją zaplanować. Bo prawda jest też taka, że jeżeli chcemy zebrać plony, jak by się to powiedziało, że tak powiem, w regionie mocno rolniczym, to wcześniej musimy jednak posiać.
Jasne.
I warto byłoby, gdybyśmy porozmawiali na tym forum też o tym, w jaki sposób inwestować w Podlaskie, jakie branże będą najbardziej intensyfikujące, nie dziś i teraz, ale za parę lat. Stąd też przyznam, że ważnym, dziękuję za zaproszenie na te forum od organizatorów, ale też dostałem możliwość poprowadzenia jednego z paneli i tytuł tego panelu to jest Biznes na granicy, jak rozwijać firmę tam, gdzie kończy się mapa.
I zapraszając gości na ten panel, postanowiłem inaczej spojrzeć na tą mapę, to znaczy nie w kontekście geograficznym, ale w kontekście kompetencji. Dlatego moim gościem będzie m.in. Michał Dżoga, szef Intela w Polsce, będzie Przemysław Galiński, jeden z dyrektorów PwC Polska, który bardzo mocno wspiera rozwój w regionach, ale będzie też Dariusz Piotrowski, szef zarządzający Dell.
Mhm.
Czyli jak i oczywiście będzie Max Dropiński i pan Wojciech Strzałkowski, prezes Podlaskiego Klubu Biznesu. Dlaczego w taki sposób dobrałem panelistów?
Mhm.
Dlatego, że w nowych technologiach granice wyglądają trochę inaczej.
To znaczy?
Jeżeli spojrzymy na rynek pracy, no to on już został uspójniony właściwie dla całego świata, a na pewno dla Europy Zachodniej. Dlaczego Europy Zachodniej, a na przykład, a trochę mniej dla Stanów Zjednoczonych? Ano dlatego, że kwestia różnic czasowych ma znaczenie. Chodzi o to, że fajnie jest, jak wszyscy pracują w tym samym czasie, w tym samym rytmie. Natomiast ten rynek pracy, głównie przez pandemię, nauczył nas pracować zdalnie. I z naszego punktu widzenia to, gdzie siedzi programista, gdzie siedzi analityk, to nie ma żadnego znaczenia.
W tym sensie granic nie ma.
Nie ma absolutnie i całe IT pracuje, że tak powiem, w takim międzynarodowym rytmie.
Mhm.
Myśmy przez jakiś czas zatrudniali dwie osoby z Brazylii, z Rio de Janeiro, w Białymstoku byli zatrudnieni, nigdy nie byli w Europie, pracowali dla jednego z niemieckich klientów. Więc jest to możliwe. I też tutaj obserwujemy, jak bardzo zakorzenieni są pracownicy z Białorusi, z Ukrainy. Mamy świetnych informatyków, świetnych programistów, świetnych ludzi od nowych technologii. I nie wiem, czy pan wie, ale najbardziej popularną grą na świecie jest World of Tanks.
Być może.
Jest to firma, znaczy gra w nią najwięcej osób.
Mhm.
No, też się zdziwiłem, bo ja nie gram. Natomiast ta firma swoje korzenie ma na Białorusi.
Tak.
Oni rozwinęli tą grę z Białorusi. Nigdy nie myśleli o tym, żeby mocno się zakorzenić na rynkach tych wschodnich, a raczej od razu mieli aspiracje do tego, żeby stworzyć taką grę, w którą będą grali ludzie na całym świecie. W chwili obecnej z racji złej sytuacji na Białorusi oni się przenieśli wszyscy do Wilna.
Mhm.
I teraz, że tak powiem, no centrala i cała firma, większość pracowników została przeniesiona i oni robią to już z Unii Europejskiej, z Wilna, natomiast robią to o zasięgu globalnym.
Mhm.
Podobnież jest, Viber też powstał na Białorusi, teraz jego centrala mieści się w Izraelu.
I takie aspiracje my też powinniśmy mieć, żeby jak tworzymy, to robić to globalnie.
Tak.
Mhm.
Tak, i właśnie dlatego zaprosiłem ludzi, którzy absolutnie nie tylko rozumieją, jak się robi międzynarodowy biznes, ale wydaje mi się, że bardziej aniżeli my rozumiemy, oni rozumieją, jaka jest przyszłość, czyli co się zadzieje w przyszłości, bo ta przyszłość jest kreowana przez nowe technologie.
Proszę zwrócić uwagę, jak się szybko rozwija świat. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli naukowcy teraz liczą, co się zmieniło w 150 lat temu w życiu człowieka od jego urodzin do śmierci, no to szacują, że ta zmiana określana jest na jakieś 3%. Czyli człowiek rodził się i umierał dokładnie w takim samym świecie. Ten świat się bardzo nieznacznie zmienił. W chwili obecnej różnica zmiany od urodzin do śmierci człowieka to jest około 150%.
Okej.
Więc my się rodzimy i umieramy w zupełnie innej rzeczywistości. Znaczy jeszcze nie umarliśmy, ale pewnie, daj Boże, długo jeszcze nie, ale pewnie jeśli już życie człowieka się kończy, to wtedy to będziemy mogli policzyć, że to jest 150%, ale co ciekawe, ten świat bardzo mocno przyspiesza.
No i daj Boże, jeszcze długo nie.
To znaczy, ja powiem może o sobie, ja trochę patrzę na ludzi znacznie starszych ode mnie i widzę, jak powstaje ten dług technologiczny w stosunku do świata. Tak pewna dysfunkcja umiejętności życia w tym bardzo skomplikowanym cyfrowym świecie. I to, co mnie przeraża, to to, że za kilka, kilkanaście lat ja też już przestanę nadążać za tym. I myśląc o tym, jak robić biznes na Podlasiu, myślę, że warto wziąć pod uwagę dynamikę rozwoju świata, jak szybko on się zmienia, jak bardzo musi być dynamiczny i to, że będziemy w stanie przewidzieć, jaka będzie przyszłość, łatwiej pozwoli nam funkcjonować w tym świecie. W związku z tym tą granicę z granicy na mapie bardziej przesuwam w kierunku granic możliwości technologii, percepcji ludzi. Natomiast niewątpliwie my pracujemy z bardzo wieloma zachodnimi korporacjami w całej Europie i na świecie, bo obsługujemy i kraje z Bliskiego Wschodu, Izrael, ale też Stany Zjednoczone, całą zachodnią Europę. I muszę powiedzieć, że nasi pracownicy nie mają żadnych kompleksów, jeżeli chodzi o swoje kompetencje. Oni są tak dobrze, a nawet często lepsi od tych, którzy skończyli wyższe uczelnie na zachodzie na przykład.
Powiedzmy jeszcze do tej konferencji, bo często z takimi wydarzeniami z mojej perspektywy bywa tak i zadaję też innym gościom związanym z tym tematem to pytanie, czy takie spotkanie ma szansę przynieść realne polityczne i gospodarcze korzyści, czy się skończy na dyskusjach i takim sobie gadaniu mądrych głów.
To bardzo dobre pytanie. Na pytanie, czy przyniesie polityczne korzyści, tego nie wiem, bo nie jestem politykiem na szczęście. Nie po to ciężko pracowałem, żeby być politykiem. Natomiast oczywiście...
No w kwestii politycznych korzyści pytam też między innymi o chociażby fundusze unijne dla województwa podlaskiego.
A to są korzyści, nie, to już są korzyści gospodarcze, bardzo jasne.
Natomiast zwykle politycy to są specjaliści od wydawania pieniędzy, a nie od zarabiania.
Mhm.
Fajnie byłoby, gdybyśmy spojrzeli na pieniądze w kategoriach nie wydawania pieniędzy, ale raczej inwestycji. A inwestycja ma to do siebie, że musi w długiej perspektywie, dobrze jest, jeśli w krótkiej też, ale przynajmniej w długiej perspektywie, żeby przyniosła zysk, korzyść. I dlatego bardzo ważne jest to, żeby ludzie, którzy chcą wydać pieniądze, porozmawiali z tymi, którzy z natury rzeczy potrafią te pieniądze inwestować, czyli z biznesem.
Mhm.
I tutaj Izba Przemysłowo-Handlowa jest takim dobrym pomostem do tego, żeby rozmawiać o tym, w co warto inwestować w przyszłości.
Mhm. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Spotkanie, przypomnijmy, już jutro rusza Forum Spójności i Rozwoju Granicznego Unii Europejskiej w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Warto śledzić tą imprezę. I na koniec jeszcze naszej rozmowy dodajmy ważną informację. Mieszkańcy powiatu białostockiego mogą otrzymać dofinansowania na różnego rodzaju kursy, także szkolenia, które podnoszą kwalifikacje. To projekt pod tytułem Profesjonalne Kadry Podlasia. Powiedzmy o nim kilka słów.
O, to jest świetny projekt, który jest prowadzony na zlecenie Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Jest to projekt, który pozwala mieszkańcom powiatu białostockiego podnieść kompetencje, podnieść kwalifikacje. Jak wygląda ten projekt? Ten projekt wygląda w taki sposób, że można się do nas zgłosić, złożyć formularz za pomocą strony internetowej i otrzymać wsparcie w wysokości 7300 zł na dowolny kurs, na dowolne szkolenie.
Mhm.
Jedyny warunek to jest taki, że to szkolenie musi być wybrane z bazy usług rozwojowych, ale jest to baza, która jest bardzo, bardzo pojemna. Tam są dziesiątki tysięcy różnego rodzaju kursów, tam są studia podyplomowe proponowane przez bardzo wiele różnych uczelni z całego kraju. To, jaki jest jeszcze warunek, to to, że osoba chętna nie może prowadzić działalności gospodarczej.
Mhm.
Czyli nie jest to skierowane do firm, do przedsiębiorców, a do pracowników, którzy nie prowadzą działalności gospodarczej. Te szkolenia są dofinansowane w 90 lub 95%, czyli właściwie praktycznie prawie w 100%, a to czy 95 czy 90 zależy od tego, jakiego rodzaju egzamin jest na końcu szkolenia, kursu czy szkoły podyplomowej. Jeśli jest to egzamin, powiedziałbym, państwowy, to wtedy mamy dofinansowanie w wysokości 95%. Jeśli jest to egzamin sprawdzający jest wewnętrzny, to wtedy dofinansowanie jest w kwocie w 90%.
Mhm. Mhm. Do kiedy można się zgłaszać?
To jest projekt, który będzie trwał jeszcze praktycznie 2 lata.
Mhm.
My co jakiś czas robimy nabory. Średnio co 2 tygodnie robimy nabór taki po 100-150 osób.
I się zgłasza tyle?
Zgłasza się zwykle 800.
Jasne. Mhm.
Natomiast mamy specjalne projekty przeznaczone dla Dla tych, którzy nie są aktywni zawodowo, czyli nie pracują nigdzie. Mamy też specjalną kategorię pod tytułem Obywatele Ukrainy. Mamy specjalną kategorię na przykład dla pracowników opieki długoterminowej, po to, żeby oni podnosili kompetencje. Mamy też specjalną kategorię 50+ i w każdych tych kategoriach są KPI, które musimy, że tak powiem, wypełnić.
Jarosław Antychowicz, prezes Izby Przemysłowo-Handlowej w Białymstoku, był gościem Radia Jard. Dziękuję bardzo.
Również ślicznie dziękuję za zaproszenie i dziękuję słuchaczom za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.